Dzień dobry, szanowni państwo. Coś w Battlefieldzie sześć zaczyna się z powrotem po przerwie świątecznej dziać. Dlatego, bo wśród graczy rozsyłane są ankiety, które zadają pytanie, czy można byłoby polecić Battlefielda sześć w obecnym stanie, a jeśli nie, to dlaczego. I też chodzą słuchy o tym, że na, <laughs> chciałem powiedzieć na C T E, ale do Battlefield Labs trafi niedługo przerobiona mapa, która ma zostać dodana w sezonie drugim, czyli propaganda. To wszystko oczywiście pogłoski, przynajmniej kwestia mapy propagandowej. Natomiast nie bez kozery dzisiaj widzicie nasz mecz, który był rozegrany bardzo dawno temu razem z widzami podczas wspólnego grania, którym partnerem tych wspólnych grań w Battlefieldzie sześć jest E A Polska. Widzicie wielki bazar. Przerobiony wielki bazar w oczywiście portalu, korzystając z Godota i ze wszystkich narzędzi, które portal daje. I teraz nie chcę mówić o tym, że portal jest mocno niedoszacowany, niedoceniony i generalnie widoczność wszystkich map, fantastycznych map, które ludzie robią w portalu, jest po prostu niemożliwa do znalezienia. Natomiast wydaje mi się, że w sezonie drugim e, jedną z najważniejszych rzeczy, które DICE i Electronic Arts mogą zrobić, aby odwrócić trend, w którym gracze od Battlefielda sześć, no, odchodzą albo może inaczej nie powracają, nie ma ich tyle, ile w przeciągu pierwszego sezonu, z uwagi właśnie na brak tej niektórej zawartości, to mapy. To ten taki w cudzysłowie love letter, list miłosny, o którym cały czas mowa do fanów, do prawdziwych, klasycznych, starych fanów Battlefielda sześć, a nie tylko graczy na przykład Call of Duty, w myśl nowych, przerobionych, starych map. I dajcie mi teraz znać w komentarzu, jakie wy mapy najchętniej byście zobaczyli właśnie przerobione w najnowszym Battlefieldzie sześć, bo wydaje mi się, że sam silnik i klimat Battlefielda sześć, jaki jest, fantastycznie współgrałby właśnie między innymi z propagandą, którą mam nadzieję, że dostaniemy. Propagandą z Battlefielda cztery, która jest chyba jedną z moich ulubionych map w Battlefieldzie jako serii ever. Ja bym chciał właśnie zobaczyć propagandę. Na pewno chciałbym zobaczyć wielki bazar, który tutaj widzicie zrobiony amatorskimi narzędziami, a i tak ten zrobiony amatorskimi narzędziami wygląda naprawdę bardzo imponująco, chociaż oczywiście nie jeden do jednego. No i biorąc pod uwagę to, że Battlefield sześć to gra osadzona we współczesności, te mapy wydaje mi się też musiałyby być właśnie wyciągnięte z Battlefielda dwa, Battlefielda trzy czy też Battlefielda cztery, bo na przykład mapy z jedynki myślę, że nie do końca by działały, biorąc pod uwagę wszelką broń i karabiny, które w pełni automatyczne raczej by nie były dobre pod względem balansu, na przykład do takiego Passchendaele, gdzie mapa jest bardzo Otwarta, ale poza propagandą, wielkim bazarem bardzo chciałbym, bardzo chciałbym zobaczyć na przykład wyspę Czark z Battlefielda trzy, gdzie klimat również wylewałby się dla mnie z ekranu oraz najlepiej powrót do Karkand. Cały dodatek byście tam wrzucili i ja osobiście byłbym bardzo, bardzo zadowolony. Specjalnie nie mówię tutaj o jakimś metrze, ani o tego typu historiach, bo szczerze wam powiem, taka sieka jednostajna, wydaje mi się, że w Battlefieldzie sześć mamy jej bardzo dużo, ale duże, rozległe, fajne pod tym względem mapy, które lekko by też spowolniły rozgrywkę w myśl pustyni Bandar chociażby. Wydaje mi się, że, że sprawdziłyby się w Battlefieldzie sześć w drugim sezonie bardzo, bardzo dobrze i sprawiłyby, że większa ilość graczy, tych starych graczy, która sięgnęła po Battlefielda sześć z miłości do starych części i z nadzieją, że dostaliśmy dobrego F P S-a, bo Battlefield sześć jest dobrym F P S-em i w końcu dobrego Battlefielda, z powrotem by do gry wrócili i wydaje mi się, że zagościli na dłużej. Zawartość, zawartość, zawartość i przede wszystkim klasyczne mapy. Myślę, że w taki sposób można w najprostszy sposób ten trend, o którym mówiłem, w jakiś sposób odwrócić i dać nam coś w cudzysłowie świeżego, coś ciekawego, co na pewno zostanie przez społeczność w jakiś sposób docenione. Dajcie mi znać w komentarzach, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiały się podobają. A teraz zapraszam na końcówkę tego materiału z Wielkiego Bazaru. Buziaki. O kurde! Chłopu, jak się latarka świeci. Hubzar. Gdzie jest to wejście na tym C pod mapę? Kurde, nie widzę. Jak wy to znajdujecie? Dawaj, Dywaci, no zaprowadź mnie. Aaaa. Daj, Dywaci, prowadź. Prowadź mnie pod ziemię.
Aj!
Ruszajmy!
Ale rzeźnia. Ej, ale tu jest potencjał na fajną mapę.
Dalej! Chodźmy! Wiedziałam, że ruszajmy!
Wiadomo, że to work in progress. Ale... A tutaj! <laughs> Haha! Aha! <laughs> Aha! Okej. <laughs> Ktoś tu miny rozkłada w ogóle. <laughs>
Mam amunicję na...
No to nieźle, to nieźle. Oj! To było odrobinę dziwne, że chłopa nie zabiłem od razu. Ale to nic. Są drobne lagi. Pff, Wiciu z granatnikiem.
Dajcie tu medyka!
No są miejsca podobne na pewno. Nie? Tu jest podobne, to A jest podobne. Oj! Aha, niekoniecznie. Wydaje mi się, że trochę środek jest niepotrzebnie pokomplikowany.
Zauważono czołg wroga! Ruszaj!
Myślę, że biorąc pod uwagę, jak kiedyś były mapy przerabiane,
Jeszcze co zdołacie zabrać!
to spokojnie, jakby DICE robiło nowy bazar, to mogłoby trochę tak pobawić się trochę, znając ich.
Trzymać wroga z dala od celu! Trzymać pozycję!
Aj! O, tam się da wejść na górę. Nawet nie wiedziałem.
Odmawiam.
Wuwuzela, aj. Jakbyś się trzymał... O kurde. Jakbyś się trzymał, to bym cię podniósł.
Nie umieraj mi tu.
Dzięki, dzięki. Tu jest gość? A, już nie. Mamy C. Smuteczek. No, tu się da przejść, da się. Tu powinno być inne przejście, nie? Tamtędy się powinno iść. A, ale za ścianą zginąłem. Oho! <laughs> Dziura do mapy. Uff. A! Granat. No tu dołem sobie przejdę. A! Podma! O ty gnoju! O ty gnoju.